Kilometer fahren.
Muszę pięćset kilometrów gdzieś jechać.
Und ihr müsst fünfhundert Meter gehen.
A wy może pięćset metrów nad jezioro.
So, macht das dann. Es ist für euch leichter.
Dla was to jest łatwiejsze.
Und es ist wirklich so, dass einige haben es leichter, dem Herrn zu dienen, als andere.
I właściwie jest tak, że niektórzy mają prościej służyć Panu niż inni.
Der Isaac hat gesagt, oder ich denke, wir haben es verstanden, dass er nicht so glücklich war, jeden Tag ein Kapitel aus der Bibel zu lesen.
Słyszeliśmy, że Isaac powiedział, że nie był zawsze taki szczęśliwy z tego powodu, że musiał się uczyć jeden rozdział z Biblii na pamięć.
Soll, sollen wir ihn mal testen?
Czy mamy go przepytać?
Sag mal Johannes drei. Das war das ganze Kapitel.
Ewangelia Jana trzy.
Ja.
Cały rozdział. <laughs>
Und wir testen, ob's richtig ist.
A my sprawdzimy, czy to się zgadza. <laughs>
So ging's mir auch.
I w moim życiu też tak było.
Wer von euch hat gläubige Eltern?
Kto z was ma wierzących rodziców?
Und ihr seid sehr glücklich darüber, ja?
Jesteście szczęśliwi z tego powodu, tak?
Prawda?
Prawda?
Na? Na, prawda?
Prawda czy nie?
Macht was Licht aus.
<laughs> Zgaśmy światło.
Und dann, ja, es gab eine Zeit, da war ich nicht glücklich darüber.
Był taki czas w moim życiu, kiedy się z tego nie cieszyłem.
Freunde haben gerufen, komm, Waldemar, komm, Fußball spielen.
Koledzy mnie wołali: Waldemar, chodź, pogramy w piłkę.
Und ich bin raus.
I ja wyszedłem,
Und der Vater hinterher.
a mój ojciec za mną.
So, du sollst doch nicht mit der Welt spielen.
Za ucho mnie pociągnął. Ty nie powinieneś grać z światem.
Mach deine, mach deine Schuhe nicht kaputt.
Nie zniszcz swoich butów.
Das war so nach dem Krieg.
Tak było po wojnie.
Ich sag, Papa, was soll ich machen?
Mówiłem: tato, co mam zrobić?
Er sagt, geh auf die Knie und bete.
Idź na kolana i módl się, mówił ojciec.
Ich sag, ich hab schon gebetet.
A mówiłem, ja już się modliłem.
Und dann sagt er, bet nochmal, ist besser.
To pomódl się jeszcze raz, będzie lepiej.
So, alternativ zum Fußballspielen, nochmal beten.
To była alter- alternatywa dla grania w piłkę. <laughs>
Was machst du?
A co ty robisz?
Du gehst auf die Knie und betest, nicht?
Idziesz na kolana i się modlisz, tak?
Na, guck mich mal an, prawda?
Popatrz na mnie, prawda? <laughs>
Oh, und wir lieben solche Väter.
A my kochamy takich ojców.
Ich sag, Papa, was soll ich machen?
Mówiłem, tato, co mam robić?
Ich will Fußball spielen.
Ja chcę trochę pograć w piłkę.
Geh nicht zur Welt.
A tata mówił, nie idź do świata.
Lies die Bibel.
Czytaj Biblię.
Ich hab doch schon gelesen.
Już czytałem.
Lerne auswendig.
Naucz się na pamięć.
Das ist alternativ.
<laughs> To jest znowu taka alternatywa.
Da konntest du im Fußballtor stehen oder die Bibel auswendig lernen.
Mogłeś stać w bramce albo uczyć się Biblię na pamięć.
Na?
No.
Chłopcy jak?
Ja, es genügt nicht, Glauben der Eltern zu übernehmen.
To nie wystarczy, aby przejąć wiarę rodziców.
Es reicht nicht.
To nie wystarczy.
Die Eltern haben die Pflicht, das zu leben und zu sagen.
Rodzice mają obowiązek, aby nam o tym mówić i według tego żyć.
Aber als ich siebzehn war und aus dem Elternhaus gegangen bin,
Ale kiedy miałem siedemnaście lat i jakby wyprowadziłem się z domu rodzinnego,
mein Berufsleben fing an,
moja praca zawodowa się rozpoczęła.
ich bekam eine Arbeit auf einem Schiff
Dostałem pracę na statku
und ich bin gleich bis nach Amerika gefahren.
i na tym statku pojechałem od razu do Ameryki.
Für Wochen war ich weg von zu Hause.
Tygodnie nie było mnie w domu.
Keine Versammlung.
Nie byłem na nabożeństwie.
War keine Versammlung.
Nie było.
Der Kapitän hat nicht mit uns gebetet.
Kapitan się z nami nie modlił.
Er hat keine Andacht mit uns gehalten.
Nie, nie mieliśmy wspólnego spotkania z nim.
Nicht ein Brief von zu Hause.
Ani jednego listu z domu nie było.
Könnt ihr euch vorstellen, dass es eine Zeit gibt vor dem Handy?
Czy wyobrażacie sobie, że był jakiś czas wcześniej, zanim były komórki?
Könnt ihr euch da ohne Handy?
Bez komórki.
Komórki, bez Komórki. Und wir hatten kein Telefon am Schiff.
I nie było też na statku telefonu.
Wochenlang.
Tygodnie.
Keine Versammlung.
Nie było zgromadzeń. Nie byłem na zgromadzeniu.
Keine Mama, die gesagt hat, putz die Schuhe, putz die Nase, wasch den Hals.
Nie było mamy, która mówiła: wyczyść buty, wyczyść nos, umyj szyję.
Nichts, gar nichts.
Nic, zupełnie nic.
Kein Prediger, der gesagt hat, du, komm in die Versammlung.
Nie było kaznodziei, który mówił: przyjdź na nabożeństwo.
Kein Video, keine C D,
Nie było widea, nie było płyt C D, nie było spotkań młodzieżowych.
keine Jugendstunde. Na, wer kann da Christ sein?
Kto w, takich, takim, w takiej sytuacji może być chrześcijaninem?
Und alle, die um mich herum waren,
A wszyscy, którzy byli wokoło mnie, byli niewierzący.
gottlose Menschen, Alkohol, die haben sich geprügelt.
Pili alkohol, bili się nawzajem.
Nur da muss man mitmachen.
To trzeba wziąć w tym udział.
Was sollst du anders machen?
Co masz innego robić?
Oder sich bekehren.
Albo się nawrócić.
Und ohne jemand,
I bez nikogo.
nein, nicht ganz korrekt, nicht ganz korrekt, doch war, da war jemand,
Nie, to nie jest całkiem prawda, bo tam był ktoś.
der Heilige Geist, der hat mich auf die Knie gebracht.
Duch Święty. On prowadził mnie na kolana.
Und dort irgendwo auf dem Atlantik
I gdzieś tam na Atlantyku
habe ich meine Knie gebeugt
upadłem na swoje kolana
und habe mein Leben Gott Freiwillig gegeben.
I dobrowolnie oddałem moje życie Bogu.
Ohne Papa, ohne Mama, ohne Prediger, ohne Ältesten, ohne sonst.
Bez mamy, bez taty, bez kaznodziei, bez starszego.
Halleluja.
Halleluja.
Und heute bin ich noch dabei.
I dzisiaj jeszcze jestem, w tym dalej nadal trwam.
Halleluja.
Halleluja.
Gott wohnt in uns.
Bóg mieszka w nas.
Das ist das Geheimnis,
To jest tajemnica,
dass wir von neuem geboren werden.
że rodzimy się na nowo.
Ja. Und dann auf einmal erkennt man,
I kiedy to zrobimy, nagle poznajemy,
dass der Weg, den die Eltern gezeigt haben, besser ist als der Weg, den die Welt zeigt.
że droga, którą pokazywali nasi rodzice, jest lepsza niż droga, którą pokazuje ten świat.
Nun, ich freue mich auf den Sommer.
Cieszę się na lato.
Ihr werdet alle dabei sein, ja?
Wszyscy będziecie uczestniczyć w ewangelizacji?
Będziemy razem, będziemy śpiewać po polsku, po niemiecku, sami słów, Halleluja, kitajsku, tak?
Razem?
Ja, Halleluja.
Halleluja.
Надо учить язык по niemiecku,
Musicie się uczyć po niemiecku, po angielsku
ja, po angielsku, tak. I po polsku надо учиться.
i po polsku też trzeba się uczyć.
Ja, ich habe äh, vier, fünf Jahre in Polen gelebt.
Cztery, pięć lat żyłem w Polsce.
Ja lepszy umiał po polsku jak po niemiecku.
Rozumiecie tego jeszcze?
Ja. I, äh, i Deutsch sprechen war verboten.
A mówienie po niemiecku było zabronione.
Das war fünfundvierzig.
To było w czterdziestym piątym roku.
Und ich weiß, wie das ist, als Fremdling
I wiem, jak to jest. Jako obcokrajowiec
äh, in einem Land zu leben, das, das diese Fremdlinge nicht liebt.
żyć w jakimś kraju, który nie kocha tych obcokrajowców.
Ich weiß, dass wer Wind sät, Sturm ernten wird.
Wiem, że kto sieje wiatr, będzie zbierał burzę.
Ja, und das habe ich erlebt, den Sturm.
I to przeżyłem, tę burzę.
Aber ich weiß auch, wie die Nazis Wind gesät haben hier.
I wiem, jak naziści siali tutaj wiatr.
Und kein Wunder, dass der Wind kam, der Sturm kam.
I nie ma, nie ma się czego dziwić, że przyszła burza.
Und äh, ja, ich bin Cowboy gewesen, als ich neun Jahre alt war.
Byłem kowbojem, <laughs> kiedy miałem dziewięć lat.
Po polsku Pastuch. Aber Cowboy klingt besser.
Ale kowboj lepiej brzmi.
Ja, kann euch sagen.
Mogę wam coś o tym powiedzieć.
Ja. Aber, äh, ja, gut, kommen wir zur Bibel.
Przejdźmy do Biblii.
Äh, und zwar Matthäus fünfundzwanzig.
Otwórzmy Ewangelię Mateusza, dwudziesty piąty rozdział.
Ja, gestern habe ich über die Gleichnisse, äh, die Jesus erzählt hat, gesprochen.
Wczoraj mówiliśmy o przypowieściach, które Jezus nam przekazał.
Und heute möchte ich auch ein Gleichnis nehmen, das Jesus erzählt hat.
I dzisiaj też chcę wziąć przypowieść, którą opowiadał Pan Jezus.
Das ist äh, Matthäus fünfundzwanzig.
Ewangelia Mateusza, dwudziesty piąty rozdział.
Du sag uns das mal auswendig.
Powiedz nam na pamięć to, Isaac.
Isaac, kannst du mal aufsagen?
<laughs> Już teraz nie, nie potrafi.
Also, dann wird das Himmelreich zehn Jungfrauen gleich sein,
Wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do dziesięciu panien,
die ihre Lampen nahmen
które wziąwszy lampy swoje,